Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia R S C, a dziś w naszym studiu pani Bogusława Dylewska ze Stowarzyszenia Ars Iuventutis. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Witam wszystkich słonecznie.
No właśnie, słonecznie. Muzyka to jest taki element y, życia, który nie ma, nie zna słowa wakacje. Chociaż y, i w lipcu, i w sierpniu jej oczekujemy, a wrzesień jest takim fajnym miesiącem pod tym kątem, że z jednej strony domykamy letnie propozycje, a już trochę wkraczamy w te jesienne. I tak też robi Stowarzyszenie Ars Iuventutis, które już we wrześniu zaskakuje nas nowymi koncertami, które też są kontynuacją, a jednocześnie takim miłym wstępem do tego, co będzie się działo dalej. A mowa tu o koncercie, który będzie szóstego września. I ta data nie była planowana wcześniej, ale los tak chciał, że szóstego września spotkamy się w Szkole Muzycznej na kolejnym koncercie w ramach piętnastych jubileuszowych pałacowych spotkań z muzyką.
Dokładnie tak. Ten koncert był zaplanowany na koniec września, ale ponieważ artysta, który wystąpi na naszym koncercie, jest w tej chwili w kulminacyjnej formie swojego artystycznego bytu, bo będzie gościem naszym pan Tadeusz Szlenkier, znakomity tenor, który w tej chwili jest, można tak kolokwialnie powiedzieć, rozchwytywany przez różne teatry operowe w Polsce i poza granicami. Więc no my jak gdyby musieliśmy się z naszą niewielką imprezą artystyczną dopasować do jego planów, a nie odwrotnie oczywiście.
Może i niewielka, jeżeli chodzi o, o liczebność, chociaż tutaj melomanów skierniewickich nie brakuje, ale na pewno ważna zarówno dla Stowarzyszenia Ars Iuventutis, mieszkańców Skierniewic, jak i myślę samego Tadeusza Szlenkiera, no bo jednak można chyba śmiało o nim powiedzieć, że jest nasz Tadeusz Szlenkier.
No, myślę, że tak, <laughs> ponieważ Tadeusz jest, zważając na jego bardzo bujną karierę artystyczną, dosyć częstym gościem w Skierniewicach. Zawsze jak gdyby stara się na nasze prośby odpowiadać pozytywnie. Już gościł na pałacowych spotkaniach z muzyką, na Festiwalu Muzyki Romantycznej, więc jest to bardzo znana postać na świecie, a my mamy tą przyjemność, że w Skierniewicach też jest kochany.
Na świecie wiele koncertów, dobrze, że w Skierniewicach też. I to jest też taki dobry moment, żeby przybliżyć kawałek świata właśnie w Skierniewicach. I to też zrobi pan Tadeusz Szlenkier szóstego września, nie na koniec, tak jak było planowane. I zaśpiewa dla nas, no właśnie, te najpiękniejsze melodie, ale skąd?
Tytuł koncertu to jest Parlami d'amore. Jest to tytuł jednej z popularnych pieśni włoskich. Tak była zatytułowana płyta, którą kilka lat temu nagrał pan Tadeusz Szlenkier, razem zresztą z Mariuszem Rutkowskim, również naszym skierniewickim artystą, świetnym kameralistą. Więc już tytuł nam sugeruje, że w koncercie będziemy mieli same perełki włoskich i neapolitańskich pieśni, czyli coś, co melomani kochają, ale będą też arie włoskie, będą popularne arie śpiewane przez innego naszego wielkiego tenora Jana Kiepurę.
Myślę, że temat koncertu będzie taki fantastyczny na podsumowanie wakacji i na takie bardzo, bardzo pozytywne rozpoczęcie kolejnego sezonu artystycznego, jeśli można to tak szumnie nazwać.
No właśnie, na początku naszej rozmowy wspomniałam o tym, że muzyka nie ma wakacji. My jej oczekujemy w każdym miesiącu, najlepiej w każdym tygodniu. Stowarzyszenie Ars Iuventutis odpowiada na wiele próśb mieszkańców, sam, samo też wychodzi z wieloma inicjatywami. No i wrzesień to jest taki start w ten właśnie nowy sezon artystyczny, a ten zapowiada się bardzo intensywnie, nie ma co ukrywać.
Powiedziałabym jak co roku. <laughs> Więc tak, my zawsze mamy taką wakacyjną przerwę, ponieważ w wakacje bardzo dużo dzieje się w mieście, więc nie chcemy też wkraczać w wakacyjny plan naszych mieszkańców, ale za to już jesień, początek zimy będzie bardzo intensywna, bardzo bogata. Rozpoczynamy tym koncertem z cyklu Pałacowe Spotkania z Muzyką już szóstego września. I teraz taka bardzo ważna informacja dla melomanów. Koncert ten będzie wyjątkowo w sali koncertowej Szkół Muzycznych na ulicy Prymasowskiej sześć, ze względu na już w następnym tygodniu odbywające się święto kwiatów, owoców i warzyw i pałac musi przygotowywać swoje sale wystawiennicze też. Natomiast jeśli chodzi o dalsze propozycje dla naszych melomanów, to oczywiście pierwszego października jest to Międzynarodowy Dzień Muzyki, gdzie już od kilku lat proponujemy Państwu obchodzenie tego dnia w nietypowy sposób, a właściwie w szczególny sposób można by powiedzieć, bo są to dwa koncerty, które odbywają się tego samego dnia. Jeden o godzinie siedemnastej i tak będzie prawdopodobnie w tym roku w sali Muzeum Historycznego Skierniewic, a na drugi na o dziewiętnastej lub dziewiętnasta trzydzieści, to jeszcze będę pan, Państwa informować, w sali koncertowej Szkół Muzycznych. Jest to taki czas, kiedy można spokojnie przemieścić się z jednej sali koncertowej do drugiej, bądź ewentualnie wybrać sobie koncert, na który chce się przyjść. Również w październiku będzie koncert z naszego już nie tak nowego cyklu, bo już drugi rok trwającego Ars w Atrium, więc w październiku będzie kolejny konkurs Ars w Atrium. I szóstego grudnia zaproszę Państwa na ostatni koncert z tego naszego jubileuszowego piętnastego cyklu. Wystąpi fantastyczna młoda pianistka Aleksandra Świgut, więc taką pianistyczną klamrą, ponieważ rozpoczęliśmy pianistą znakomitym, zakończymy pianistą, pianistką znakomitą i będzie to koncert w pałacu. Więc tak, będzie się działo.
No jest intensywnie i myślę, że skierniewiczanie, ale też i goście, bo nie ma co ukrywać, że z różnych miejscowości przyjeżdżają do nas melomani, Nie mają na co narzekać, bo ja taki research zrobiłam, będąc też na urlopie i okazuje się, że w Skierniewicach mamy największy wybór, jeżeli chodzi o koncerty muzyki klasycznej, filmowej, albo tej, nazwijmy ją rozrywkową, ale podaną w formie na żywo. I nie jest to muzyka, którą często można usłyszeć w radiu, nawet w naszym, ale jest tak wyselekcjonowana, że każdy ją niby zna, a nie każdy potrafi się nią zachwycić tak na co dzień. Przychodzi na koncert i nagle odkrywa nowe możliwości, nowe gatunki, nowe brzmienia.
Nowe brzmienia, nowe sposoby wykonania, oczywiście.
Dokładnie, zwłaszcza że tu w Skierniewicach nawet, zwłaszcza Stowarzyszenie Ars Iuventutis proponuje nam artystów, którzy grają na bardzo różnorodnych instrumentach.
Tak, i taki cel przyświecał mi, jak rozpoczynaliśmy przygodę z pałacowymi spotkaniami z muzyką, żeby to była muzyka bardzo wysokich lotów, muzyka klasyczna, ale nie zawsze podana w taki ten klasyczny sposób, więc stąd u nas takie zespoły jak na przykład The Whoop Group, który również grał w kwietniu na jubileuszowych spotkaniach, ale The Street Whispers, który zrobił furorę w pałacu jeszcze w poprzednim roku, jak harfa z fletem na przykład, więc są to różne zestawienia instrumentów, niezbyt oczywiste dla bardzo wielu, a jednak okazuje się, że współbrzmiące fantastycznie i transkrypcje, które są, bo to często są transkrypcje z bardzo znanych i popularnych hitów, jeśli tak można powiedzieć, muzyki klasycznej, są proponowane właśnie w tym innym, nowym brzmieniu i one często są dla wielu słuchaczy odkrywcze.
Cieszy też to, że artyści chcą powracać do Skierniewic. To Zbyszek Wodecki śpiewał, że lubi wracać tam, gdzie był już. I artyści też lubią wracać do Skierniewic, chociażby Tadeusz Szlenkier, Szlenkier, który wystąpi szóstego września w Szkole Muzycznej, w sali koncertowej Szkół Muzycznych. Ale to nie jedyny artysta wielkiego formatu, który do nas wraca. Bo tych zespołów trochę jest, które lubią zajrzeć po paru latach, lubią powrócić. Tak było chyba przy pierwszym e, pałacowym spotkaniu z muzyką w piętnastej jego edycji, bo
Tak, mówi pani prawdopodobnie o Szczepanu Kończalu, który inicjował pałacowe spotkania z muzyką w roku dwa tysiące, o, już dziewiątym, <laughs> więc troszkę tego czasu minęło, i który zainicjował piętnaste jubileuszowe spotkania z pałacowe z muzyką.
tak, tak. Dziewiątym.
The Whoop Group tak samo grało już w naszych pałacowych spotkaniach z muzyką. Z The Whoop Group jest też taka fajna historia, ponieważ zwykle tak się składa, że w pałacu proponują swój, swój materiał z kolejnej płyty. Tak było przed pierwszą ich płytą i tak było teraz przed drugą ich płytą, więc kontynuując tą passę, przypuszczam, że niedługo będzie nagrywana trzecia płyta i być może też uda się ich tutaj ściągnąć. Ale występowali kilkakrotnie u nas i Adam Goździewski, zresztą skierniewiczanin, znakomity pianista. I Aldo Duo to jest taki fajny zespół klarnetowo-akordeonowy na niezwykłym poziomie, który grał i w Pałacu, i grał już też i w Cekisie w naszych spotkaniach Ars w Atrium. Więc tak, jest wielu artystów, którzy chętnie do nas wracają. I to jest strasznie pozytywne, że nigdy jeszcze mi nie odmówili. W momencie, kiedy dzwonię i pytam, czy zechcieliby u nas zagrać. Ale oczywiście graliśmy tam kiedyś, dawno temu albo niedawno temu. Tak bardzo chętnie, było super, było wspaniale, więc przyjedziemy oczywiście.
I mam nadzieję, że tak będzie przez kolejne piętnaście lat.
<laughs> Życzmy sobie tego.
Przynajmniej piętnaście lat. Bo piętnaste jubileuszowe pałacowe spotkania z muzyką w tej właśnie piętnastej edycji no powoli dobiegają końca. Mamy tu jeszcze koncert właśnie szóstego września i później szóstego grudnia. No ale to nie oznacza, że kończymy ten cykl. Będzie, ten cykl kończymy, ale nie kończymy samej idei i szesnastych możemy się spodziewać już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Jeżeli wszystko się poskłada tak jak do tej pory, to absolutnie tak, ponieważ no, robienie tych koncertów i obcowanie z publicznością sprawia mnie osobiście ogromną frajdę i przyjemność i jeżeli to jest dwustronna sympatia, no to tylko się cieszyć.
To trzymam bardzo mocno kciuki i na pewno jeżeli będzie szesnasta, a zakładam, że będzie szesnasta edycja Pałacowych Spotkań z Muzyką, będziemy o nich przypominać na antenie Radia R S C. A dziś raz jeszcze serdecznie zapraszamy szóstego września.
szóstego września wystąpi Tadeusz Szlenkier przy fortepianie Mariusz Rutkowski. Wyjątkowo koncert w sali Państwowych Szkół Muzycznych w Skierniewicach przy ulicy Prymasowskiej sześć. Jak zwykle jest to piątek, jak zwykle osiemnasta i jak zwykle wstęp wolny. I do zobaczenia Państwu.
A ja przypomnę tylko, że moim i Państwa gościem była pani Bogusława Dylewska ze Stowarzyszenia Ars Iuventutis. Pięknie dziękuję.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.